Witam Was z tej strony Hodowla Zwierząt jak zawsze. W tym filmie pokażę Wam króliczki, co się zmieniło, do których klatek, jakie poprzenosiłem. Tak więc przejdźmy może sobie najpierw do tej klatki. Capik już tutaj na nas czeka, żeby się przywitać. Co nie, Capik? No. I tak, w tej klatce miałem bojowce nowoangielskie. I teraz tutaj na górze jest samica barana francuskiego. O, już się fajna tutaj zrobiła. E, na razie nie chcę się jeszcze zakocić, już ją do samca rzucałem. No ale nie ma rui, więc nic na siłę. Poczekamy, kiedy znów będzie się parkała. To rzucę ją do samca. Znaczy, no nie rzucę, no po prostu e, przełożę ją do samca i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Prawdopodobnie do kalifornijskiego pójdzie, więc zobaczymy, co to za fajne króliczki wyjdą. Ma tutaj sporo miejsca do biegania, tak więc ma super klatkę, tak więc zamykamy. Ja tutaj musiałem sobie otworzyć wcześniej, gdyż jest to zamykanie mocne. Jest tutaj druga samica. Jest to samica mieszańca. Ona już się raz u mnie kociła. Prawdopodobnie jest zakocona, bo była już u samca. I teraz ponownie ją dorzucałem, bo się nie okociła. No i nie chciała się parkać, więc może coś tam jest. Ale no nie wiadomo, niby sprawdzałem pod brzuchem, to tak słabo widać. Może dopiero jest od niedawna w ciąży, więc przekonamy się, poczekam jeszcze z tydzień. Jak będzie kopała w słomie, będzie miała ruję, to dopuszczę ją również do samca i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak już wspomniałem, raz się u mnie kociła i zobaczymy na wiosnę, co będzie z niej. Więc dobra, zamkniemy klatkę. No i jesteśmy teraz przy tych klatkach. Weźmiemy sobie tutaj jedynkę. Kiedyś, chyba z dwa lata temu, rysowałem sobie numery farbą na tych drzwiczkach, ale jak widzicie, ta farba długo nie wytrzymała. Ale jeszcze jakoś je widać, bo właśnie tutaj samicę miałem i właśnie sobie numerkami opisywałem. Tu jest pierwsza samica mieszańca. Dopuściłem ją do samca kilka dni temu, z pięć dni temu, bo miała ruję, parkała się i widziałem, że samiec kalifornijski ją pokrył. Tak więc czekamy na młode. Zobaczymy, co z niej wyjdzie. Lecimy dalej. Tu jest druga samica mieszańca, brązowa. Ona jeszcze rui nie miała, więc nie była jeszcze... Yy, znaczy, no nie miała rui, wrzuciłem ten, puściłem ją do samca. No i nie chciała, samiec próbował, ona nie chciała, więc poczekamy sobie, kiedy tą ruję dostanie i również ją zakocimy. Lub sprzedam ją, jeśli ktoś będzie chciał.
Dobra, zamykamy. Capuś, czemu poidełka tutaj otwierasz? Nie otwieraj. Przechodzimy sobie do kolejnych. Tu jest aktualnie samiec yy, zajęczak z samicą, bo puściłem ją do niego. Mówię, zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Yy, no samica coś się nie chce zakocić, nie wiem czemu. U mnie się raz przecież okociła, to miała jednego nieżywego. Za drugim razem miała chyba trójkę. No i jeden tylko od niej przeżył, bo dwa odpadły. No i co? Samiec też jakiś taki jest, że za bardzo nie chce skakać na te samice. Nie wiem, co z nim jest nie tak. Może zajęczaki muszą mieć odpowiedni moment na zakocenie. No ale wrzucimy ją do niego, zobaczymy. Jak widzę, że ucieka na nie, od niego na razie, więc prawdopodobnie się nie parka. I odrzucę ją e, za niedługo do innej klatki dzisiaj. I ponownie na, za kilka dni znów ją dopuścimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zamkniemy sobie, o, bo się jas, za jasno zrobiło. Zamkniemy sobie klatkę. Widzicie, jaki capek mądry? Z wiadra nie chce pić, z poidła królikom pije. A ja tak mówię, czemu tak mało wody w poidle mają króliki? Łobuz jeden. Dobra, idziemy teraz do samca kalifornijskiego. Do niego również dopiero wrzuciłem tą samicę niebieską. Bianka, tutaj nie podchodź, bo się parkała. Myślałem, że już nic z niej nie będzie, ale tak na ryzyko puściłem ją do tego samca. No i parkała się. Samiec od razu ją za pierwszym razem pokrył, później drugi raz. Również ją dzisiaj odsadzę. Tutaj jest jej miejsce w klatce. Na razie nic nie ma, bo to jest właśnie jej miejsce. Bianka, nie wyjadaj jej ziarna. Nie wyjadaj jej ziarna. No, tak więc ją zaraz odsadzę i zobaczymy, co, co wyjdzie z niebieskiej i kalifornijskiego samca. Bianka, uciekaj. Uciekaj, Bianka. Nie jemy. Zamykamy. I do ostatniej samicy przechodzimy. Jest tu samica mieszaniec również. Ja na nią srokacz wołam, bo jest taka fajna srokata. I ona już jest w stu procentach zakocona. Termin ma za dziewięć dni na wykocenie. Patrzałem tutaj pod brzuchem i czuć małe. Była ona zakacana samcem kalifornijskim. Tak więc zobaczymy, co za maluchy wyjdą. Za dziewięć dni się okoci. Tak więc nam pozostaje tylko czekać. Na pewno film się pojawi, jeśli się wykoci szczęśliwie, to na pewno film się pojawi z młodych. No i to by było na tyle z moich królików wszystkich. To są wszystkie króliczki, co tutaj mam. O, widzicie, jaka Bianka jest wytrykus? Wczoraj tutaj miały obornik wyrzucany. Zaraz wam pokażę tą drugą klatkę, która już nie jest na razie przeze mnie uczęszczana. Znaczy, no nie przeze mnie, przez króliki. Bo tutaj właśnie przeniosłem, bo chciałem, żeby wszystkie króliki już były w jednym miejscu, żeby nie chodzić z tym wiaderkiem po całym gospodarstwie, żeby nakarmić jednego czy tam dwa króliki. Tak więc zaraz wam pokażę tą drugą klatkę.
Jak widzicie, tu jest ta druga klatka. Jeszcze poidła zostały po tych dwóch samicach. Yy, wczoraj je przesadzałem, dzisiaj jeszcze wczoraj nie, nie zdążyłem ich zdjąć. Dzisiaj je będę zdejmę i je umyję, żeby czekały na kolejny sezon. Jak widzicie, klatki są puste, wyczyszczone. Czekają na wiosnę, gdy będzie tych królików więcej, żeby yy, zmieściły się wszystkie króliki. Tu jest jeszcze jedna klatka podwójna. Jak widzicie, kozy się tutaj do niej dobrały. Muszę tutaj wymienić deski. W niej bardziej trzymałem właśnie typu kurczaki, gołębie na sprzedaż, coś w tym stylu. Bo akurat jest taka poręczna. Tutaj jest ścianka, którą zrobiłem z desek, ale w każdej chwili można odkręcić wkrętami i wyciągnąć tą ścianę i jest jedna długa, duża klatka. I tu jest jeszcze jedna mniejsza, już ją widzieliście też na moich filmach, jest do kurczaków. No lub też do królików, jak nie będzie miejsca, to i króliki się w niej zmieszczą. No, jest taka poręczna, wysprzątane jest. Kurczę, w tym telefonie mi ta jasność się robi. No i co, kozy? Ja was teraz nie będę nagrywał, bo ten film to o królikach ma być. Tak więc ja się już z wami żegnam. Możecie zostawić łapkę w górę, jeśli filmik wam się spodobał. Osoby, które nie subskrybują jeszcze kanału, możecie w tym momencie go zasubskrybować oraz zostawić dzwoneczek. Możecie pisać komentarze. Wiem, miałem już y, z dwa tygodnie temu nagrać Q and A. Tak się, wiecie, zabieram za to, że nie zabieram. Nie mam po prostu motywacji do nagrania. Kilka pytań się pojawiło. Śmiało możecie y, jeszcze pytania zadawać. W opisie będziecie mieli nazwę filmu, czy tam link wam podam, w którym filmie właśnie macie pisać te komentarze, te pytania do Q and A. No i na pewno w niedługim czasie to Q and A się pojawi. Tak więc ja już nie przedłużam, bo już ponad osiem minut gadam. Ja was tutaj zostawiam. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi, no i cześć.